Witam Was w kolejnym odcinku świątecznego poradnika VIVO. Dzisiaj też mam dla Was niespodziankę i zaprosiłam do pomocy przy wyszukiwaniu bardzo ciekawych inspiracji i bardzo ciekawych prezentów kolejną ambasadorkę VIVO, a mianowicie Julcie. Co dla nas przygotowałaś na dzisiejszy odcinek?
Witam wszystkich serdecznie. Wybrałam się na małe poszukiwania i znalazłam mnóstwo pomysłów na cudowne prezenty.
No to nie czekajmy, nie zwlekajmy. Idziemy?
Idziemy.
Chodźcie z nami. Jesteśmy na wyspie marki Inglot. Julia przygotowała dla Was kilka ciekawych inspiracji. Sami zobaczcie.
Udało mi się znaleźć wspaniałe kosmetyki. Jest tutaj krem rozświetlający, rozświetlacz w kremie. Znajdziemy także tusz do rzęs, żel do brwi oraz błyszczyk. Myślę, że to wspaniały pomysł na prezent.
Myślę, że tak, a zdecydowanie jeszcze warto zatrzymać się chwilę przy tych rzeczach, dlatego że jest to kolaboracja dwóch polskich marek. Marki Inglot i warszawskiej Lali. Dwa bardzo ciekawe światy, przede wszystkim coś, co jest rodzime, coś, co będzie na pewno świetnym prezentem dla nastolatek, ale też dla młodych kobiet, które bardzo lubią obie te marki. Dlatego myślę, że nie jedno z Was może właśnie takimi gadżetami, ale też świetnymi kosmetykami sprawić wielką radość swoim bliskim damom. W Inglocie znajdziecie również gotowe zestawy, które marka zaproponowała Wam na święta. Pięknie zapakowane mamy błyszczyki, rozświetlacze i maskary oraz po prostu zestawienia błyszczyku i szminki oraz coś, co mi się szalenie podoba, czyli pięknie zapakowany zestaw pędzli w takim złotym etui, który myślę, że nie jednej pani przypadnie do gustu, a w ten sposób zapakowane pędzle będą bezpieczne i będzie z nimi można również podróżować.
Jesteśmy teraz w Medicine. Znalazłyśmy tutaj ogromny wybór przepięknych prezentów świątecznych. Na przykład świeczki. Jest ich tutaj ogromny wybór, na przykład taki piękny zestaw. Są również pantofle, piękne zimowe renifery. Możemy też znaleźć różnego rodzaju skarpety, które też sprawdzą się w roli prezentu. Jeżeli szukamy czegoś innego, mogą być to też eleganckie czarne rękawiczki.
Julia znalazła trochę ciekawych, słuchajcie, upominkowych rzeczy dla pań i panów, a ja znowu zainspirowałam się czymś, co jest dla tych naszych najmłodszych.
Boskie, kolorowe paputki, które każdy piesio i każdy kocio może założyć na swoje piękne cztery łapeczki. A do tego, słuchajcie, sweterki, które skradły, po prostu skradły moje serce dla waszych czworonożnych przyjaciół. Ja, słuchajcie, mam kota, którego i tak mam zamiar ubrać oczywiście w taki piękny sweterek i to, słuchajcie, popatrzcie, jak to wygląda. Nie dość, że wasz pupil będzie miał piękną kokardę, to jeszcze będzie miał wykładany kołnierz, dzięki czemu na święta nie tylko wy będziecie wyglądać perfekcyjnie, ale zwierzaki wasze również i do tego możecie dołączyć takie piękne skarpetulki.
Zobaczcie, ile tutaj prezentów dla panów. Coś dla fanów pokera, a także genialne świeczki. Zobaczcie, ile jest tutaj wspaniałych zapachów. Wanilia, czekolada, kawa, karmel. Genialne na wieczory świąteczne, zimowe, coś wspaniałego. Zobaczcie też, jakie eleganckie zegarki sprawdzą się na cudowny prezent, a także świąteczne swetry. Tradycyjny prezent bożonarodzeniowy. Myślę, że jak najbardziej możemy naszym panom takie prezenty zakupić.
Medicine to nie tylko swetry, które są świetne i na pewno świąteczne, to nie tylko prezenty takie jak kapcie, rękawiczki czy kubki, ale również gry. Julcia pokazała Wam coś dla fanów pokera, a ja Wam pokażę coś dla fanów gier vintage. Mamy drewniane gry, przepięknie spakowane, całą plejadę tak naprawdę plansz, które są drewniane, dzięki którym możemy zagrać w bardzo ciekawe gry. Są pięknie spakowane. Mamy do tego też pionki, też drewniane. Mamy tutaj dodatkowo kilka gier, jeżeli chodzi o domino czy o kości, czy o drewniane bierki, które uważam, że są po prostu świetne. Taki troszkę retro, ale jednak bardzo praktyczny prezent. Myślę, że ucieszy niejednego pana. Ja osobiście już wiem, komu sprawię taką grą wielką radość. Jesteśmy w sklepie Wólczanka, w którym nasza ambasadorka Julcia znalazła bardzo fajne inspiracje na prezenty. Sami zobaczcie, co dla Was przygotowała.
Oj, znalazłam całkiem sporo tych inspiracji. Zobaczcie tylko, jakie cudne sweterki w różnych kolorkach, czerwone, zielone, też takie tutaj z granatem i przepiękne pudełeczka, więc od razu widzimy, że jest to genialna propozycja na prezent świąteczny. Oprócz tego na przykład wspaniałe spinki do koszuli, świąteczne, albo skarpety, albo choineczki, albo nawet Mikołaje również znajdziemy, ale to nie wszystko. Krawaty. Krawaty świąteczne z Mikołajem. Myślę, że też jak najbardziej sprawdzą się na prezent.
Co myślisz?
Sama chciałabym taki krawat, <laughs> słuchajcie, jest genialny. W takie choinki myślę, że nie jedna pani również do swojej koszuli mogłaby taki krawat sobie pożyczyć od swojego mężczyzny. A oprócz tego cała masa klasycznych swetrów męskich, zielonych, czerwonych czy brązowych, no i czapki i rękawiczki. To wszystko może być bardzo przyjemnym, praktycznym prezentem, którym możecie wasze torby prezentowe uzupełnić o właśnie taki miły i kochany gest. Nasz odcinek dobiega już końca. Jak się, Julcia, czułaś w roli pomocnika Mikołaja?
Było naprawdę świetnie, znalazłyśmy tyle genialnych prezentów.
To prawda. Słuchajcie, jest cała masa fantastycznych inspiracji, które zobaczycie w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. A dla tych z Was, którzy nie chcą, nie lubią robić prezentów, myślę, że karta upominkowa od VIVO będzie idealnym rozwiązaniem, żeby wręczyć ją najbliższym osobom. Jednak my zapraszamy Was na kolejny odcinek i na kolejną dozę inspiracji, prawda? Co robimy?
Oczywiście, zapraszamy!
Zapraszamy!